Drugi tom, piętnastego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Miłość oczyszcza i porządkuje wszystkie cnoty. Luiza bierze w niebie udział w święcie Wniebowzięcia Królowej Matki. Jezus prosi Luizę, aby była Jego matką na ziemi, podobnie jak wówczas uczyniła to Przenajświętsza Dziewica i jak nadal to czyni w niebie. Zdrowaś Maryjo, odmówione z Jezusem. Dziś rano mój słodki Jezus przyszedł cały odświętny, niosąc w dłoniach mnóstwo bardzo ślicznych kwiatów. Wszedł w moje serce i raz otaczał swoją głowę tymi kwiatami, a raz trzymał je w swoich rękach, w pełni radując się i ciesząc. Kiedy świętował, mając te kwiaty, wydawało się, że dokonał wielkiego nabytku i zwrócił się do mnie mówiąc: moja umiłowana, dziś rano przyszedłem uporządkować w twoim sercu wszystkie cnoty. Pozostałe cnoty mogą być od siebie oddzielone, ale miłość wszystko łączy i porządkuje. To właśnie chcę w tobie uczynić. Chcę uporządkować miłość. Powiedziałam do niego: moja jedyna dobroci, jak możesz to zrobić, skoro jestem taka niedobra i pełna wad i niedoskonałości? Jeśli miłość jest porządkiem, czyż te wady i grzechy nie są nieporządkiem, które wprowadzają wszędzie nieład i wywracają moją duszę do góry nogami? A Jezus: oczyszczę wszystko, a miłość wszystko uporządkuje. W dodatku, gdy pozwalam duszy brać udział w cierpieniach mojej męki, nie może być grzechów ciężkich, co najwyżej jakieś mimowolne, lekkie niedociągnięcie. A ponieważ moja miłość jest ogniem, strawi wszystko, co w tej duszy jest niedoskonałe. I tak wydawało się, że Jezus mnie oczyścił i całkowicie uporządkował. Potem przelał ze swojego serca do mojego jakby garstkę miodu, a tym miodem oblał całe moje wnętrze, tak aby wszystko, co we mnie się znajdowało, było uporządkowane, zjednoczone i posiadało piętno miłości.
Potem poczułam, że wychodzę ze swojego ciała na sklepienie niebios wraz z moim ukochanym Jezusem. Wydawało się, że wszystko świętowało. Niebo, ziemia i czyściec. Wszyscy byli zalani nową rozkoszą i radością. Wiele dusz wychodziło z czyśćca i jak błyskawica docierało do nieba, aby uczestniczyć w święcie naszej Królowej Matki. Ja też się posuwałam, zwłaszcza że miałam pozwolenie spowiednika. Spośród tego ogromnego tłumu ludzi, czyli aniołów, świętych i dusz z czyśćca, którzy zajmowali to nowe niebo, tak ogromne, że to nasze, które widzimy w porównaniu z tym, wydawało mi się małym otworem. Ale gdy spoglądałam, nie widziałam niczego poza jasnym słońcem rzucającym promienie, które mnie przenikały na wskroś i stałam się jakby kryształem, tak iż można było dobrze dostrzec małe skazy oraz nieskończoną odległość, jaka istnieje między Stwórcą a stworzeniem, zwłaszcza że każdy z tych promieni posiadał swoje piętno. Jeden oznaczał świętość Boga, drugi czystość, inny moc, jeszcze inny mądrość i wszystkie pozostałe cnoty i atrybuty Boga. Dusza, widząc więc swoją nicość, swoje ubóstwo i nędzę, czuła się unicestwiona i zamiast na nie spoglądać, upadała na twarz w głębokiej adoracji przed tym odwiecznym słońcem, przed którym nikt nie mógł stanąć. A co więcej, żeby zobaczyć święto naszej Królowej Matki, trzeba było spoglądać z wnętrza słońca, tak bardzo wydawała się zanurzona w Bogu Przenajświętsza Dziewica, gdyż patrząc z innych miejsc niczego nie można było dostrzec. Kiedy byłam tak unicestwiona przed tym boskim słońcem, ona trzymała w ramionach dzieciątko, a Jezus powiedział do mnie: Nasza mama jest w niebie. Tobie daję urząd bycia moją mamą na ziemi. A ponieważ moje życie jest ustawicznie narażone na wzgardę, ubóstwo, boleści i opuszczenie przez ludzi, a kiedy moja matka przebywała na ziemi, była moją wierną towarzyszką we wszystkich tych boleściach, co więcej, starała się na miarę swoich sił przynieść mi ulgę we wszystkim, tak więc ty też, będąc dla mnie matką, dotrzymasz mi wiernego towarzystwa we wszystkich moich boleściach, cierpiąc zamiast mnie, jak tylko możesz, a tam, gdzie nie będziesz mogła, będziesz się starała dać mi przynajmniej orzeźwienie.
Wiedz jednak, że chcę, abyś była całkowicie skupiona na mnie. Będę zazdrosny nawet o twój oddech, jeśli nie uczynisz go dla mnie. A kiedy zobaczę, że nie jesteś całkowicie pochłonięta tym, aby mnie zadowolić, nie dam ci ani spokoju, ani wypoczynku. Potem zaczęłam być dla niego matką. Och, ile jednak potrzeba było czułości, żeby go zadowolić. Trzeba było ciągle na niego patrzeć, aby dostrzec, czy jest zadowolony. Raz chciał spać, raz chciał pić, raz chciał się pocieszyć czułymi dotykami. Ja zaś musiałam być gotowa na wszystko, czego chciał. Raz powiedział: moja mamusiu, głowa mnie boli, ach, przynieś mi ukojenie. Ja zaś natychmiast oglądałam jego głowę, a znalazłszy ciernie, wyjmowałam mu je, wkładałam mu rękę pod głowę i pozwalałam wypocząć. Podczas gdy wydawał się wypoczywać, nagle wstawał i mówił: czuję ciężar i ból w sercu, tak iż czuję, że umieram. Zobacz, co mam w sercu. I kiedy zajrzałam do wnętrza serca, znalazłam wszystkie narzędzia męki. Wyjęłam jedno po drugim i włożyłam je do mojego serca. Widząc więc, że jest pocieszony, zaczęłam go czule dotykać, całować i powiedziałam do niego: mój jedyny i niepowtarzalny skarbie, nie pokazałeś mi święta naszej Królowej Matki, ani nie pozwoliłeś mi usłyszeć pierwszych pieśni, które zaśpiewali aniołowie i święci przy jej wstąpieniu do nieba. A Jezus, pierwszą pieśnią, którą wykonali dla mojej mamy, było Zdrowaś Maryjo, ponieważ Zdrowaś Maryjo zawiera najpiękniejsze pochwały, oddaje największą cześć i odnawia radość, którą odczuwała, kiedy się stała Matką Boga. Odmówmy ją więc wspólnie, aby oddać jej cześć. A kiedy wstąpisz do nieba, sprawię, że ją znajdziesz, jak gdybyś ją odmówiła z aniołami po raz pierwszy w niebie. I tak wspólnie z Jezusem odmówiliśmy pierwszą część Zdrowaś Maryjo. Och, jak miłe i wzruszające było powitanie naszej Najświętszej Mamy wraz z jej umiłowanym Synem. Każde wypowiadane przez Niego słowo przynosiło ogromne światło, w którym pojmowało się wiele rzeczy na temat Najświętszej Dziewicy. Ale któż może wyrazić to wszystko i to w dodatku przy mojej nieudolności? Dlatego to przemilczę.